Siemka widzowie, z tej strony pan prowadzący, czyli Łysy z B R-a. <laughs> W dzisiejszym filmiku chciałbym przedstawić wam swoją postać, czyli potężnego voodoo, który na daną chwilę plasuje się, jeżeli dobrze pamiętam, na pozycji dwudziestej drugiej wśród voodoo na serwerze Thanar, jeżeli chodzi o power. Pokażę wam w dzisiejszym filmiku swoje osiągnięcia, efekty psycho, efekty orbów, statystyki, gwiazdkowanie, ulepszenie Q, drop sprzętowy oraz to, co lubicie najbardziej, czyli stan konta, jeżeli chodzi o złoto w grze. Zatem zapraszam do oglądania. Pierwsze, co wchodzi na warsztat, może niech to będą osiągnięcia. Wskakujemy na ostatnią zakładkę, bo myślę, że najbardziej Was interesuje ten boss, czyli najmocniejszy boss na tą chwilę w grze, gdzie tak naprawdę dojście jest do niego trudniejsze niż sam boss, ale to taki off-top. Zdobyte sprzęty epickie zero, zdobyte sprzęty rzadkie szesnaście, czternaście sztuk, zdobyte synergetyki dziewięćdziesiąt dziewięć, zdobyte drify pięćdziesiąt pięć. Na tą chwilę mam ubitych czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć Sidrak. Myślę, że dzisiaj jakbym nie musiał wyjść z ostatniej Sidragi, to byśmy mieli okrągłe pięćset. Kolejnym bossem, można powiedzieć endgame'owym jest Tarul w wersji hard, gdzie na tą chwilę mamy zdobytych sprzętów epickich zero, zdobytych sprzętu rzadkich jeden, zdobytych synergetyków trzydzieści cztery, zdobytych driftów piętnaście. Artaruli mam ubitych sto czterdzieści pięć na dwieście pięćdziesiąt. Nie chodzę tam za często. Tak naprawdę wolę normalne Tarule. Już jesteśmy na tej zakładce, to pokażę Wam Macheta w trybie hard. Zdobyte sprzęty epickie zero, zdobyte sprzęty rzadkie jeden, zdobyte synergetyki trzydzieści dziewięć, zdobyte drify czternaście. <clears throat> No to jak już tu jesteśmy, to myślę, że mogę Wam pokazać jeszcze Tarula w trybie normal. Co ciekawe, mam zdobytych dwa epiki z niego. Jakie to były, to do końca nie pamiętam. Wydaje mi się, że to był ten ostatni Alenor i yy, Żmij. Zdobyte sprzęty rzadkie trzydzieści pięć, zdobyte synergetyki trzysta sześćdziesiąt sześć, zdobyte drify sto pięćdziesiąt osiem. No i Machet w trybie normal, zdobyte sprzęty epickie zero, zdobyte sprzęty rzadkie dwadzieścia cztery, zdobyte synergetyki trzysta osiemdziesiąt sześć i zdobyte drify sto trzydzieści. Jeżeli chodzi o drop sprzętowy, To tak jak widzicie na załączonym obrazku. Ostatnio coś mi tam poleciało z nowego bosika i to były tak naprawdę dwa dropy na około tam stu yy, nowych bossów w trybie hard oczywiście. Jakieś tam remigeski, cień, cienie Tarula, remigeski, Zala, cień Tarula, nienawiść Draugula, Lenor, sześćdziesiąt procent, perełka. Mm, bardzo fajny. No i coś tam pan prowadzący yy, dropi. Dobra, jeżeli chodzi o same Q, może zaczniemy od góry, od miłości, tej mojej przeklętej miłości. Miłość Morany, G jeden, na tą chwilę ulepszona na plus dziesięć, wiedzę, włożony arcy-orb, redukcja obrażeń od ataku obszarowego. Dalej mamy cień Tarula, G jeden, stopień ulepszenia plus dziesięć, wiedzę, arcy, większa szansa trafienia po chybieniu na poziomie drugim. Dalej Zala G dwa. Dzisiaj wygwiazdkowałem na G dwa tak naprawdę, parę godzin przed nagraniem. Ulepszenie plus dziesięć, arcy, redukcja obrażeń od ataku dystansowego na drugim poziomie, ulepszenie wiedzę. Dalej wyrok Helara, jeżeli chodzi o gwiazdki, jest to stan na dzień dzisiejszy G dwa plus jedenaście, arcy Tiat, czyli większe obrażenia na bossy, poziom drugi, ulepszenie w wiedzę częściowo i głównie w P Z. Dalej Temary, stan wygwiazdkowania G jeden, ulepszenie plus jedenaście, arcyredukcja obrażeń od ataku wręcz, poziom drugi, ulepszenie w, trochę w wiedzę, trochę w P Z. Dalej Atawa, oczywiście G trzy, stan ulepszenia plus dziesięć. Na tą chwilę no niestety mi ją spaliło i jest stan jaki jest. Arcy Kat, arcy Liat na poziomie trzecim, e, ulepszenie w wiedzę. Dalej Enwilka, czyli budki, stan G jeden, jeżeli chodzi o wygwiazdkowanie, plus trzynaście ulepszenie, arcy redukcja obrażeń od ataku mentalnego i ulepszenie wiedzę.
Ariarchy G jeden plus jedenaście ulepszenie, szansa na przyjęcie manny, arcy oczywiście poziom drugi, ulepszenie w wiedzę. No tu już się zaczyna ciekawie. Dar skrzydlatej G dwa, stan ulepszenia plus dziesięć, oczywiście arcy, dodatkowe złoto, poziom pierwszy, ulepszenie trochę w moc, trochę w wiedzę. Drugi dar G dwa plus dziesięć, arcy pren, czyli dodatkowe psychodoświadczenie, ulepszone w P Z. To jest akurat do skasowania, do spalenia, bo tak naprawdę już P Z-ów i tak mam dość sporo, więc będziemy zmieniać na moc lub wiedzę. Woglery, stan na dzień dzisiejszy G dwa, jeżeli chodzi o wygwiazdkowanie, ulepszenie plus dziesięć, arcy, szansa na przejęcie zdrowia, poziom drugi, ulepszenie w P Z także do kasowania i ulepszenia w wiedzę lub w moc. Fortasis, stan wygwiazdkowania G jeden, plus jedenaście, ulepszenie, redukcja, redukcja rozładowania sprzętu, magnii poziom trzeci, to jest też orb do zmiany, ale jakoś tak ciągle się nie mogę zabrać, żeby to arcy kupić. Stan ulepszenia w wiedzę plus trzydzieści pięć punktów. Myślę, że fajnie, no trochę wytrzymałość, tak trzydzieści osiem, już miałem zmienić, ale jakoś żal mi było tego ulepszenia, chociaż pewnie część z Was powie, że plus jedenaście to nie ulepszenie, więc no, ale tak jest jak jest. Tutaj jeżeli chodzi o efekty psychozbiorcze, szansa na trafienie krytyczne pięćdziesiąt cztery procent, na daną chwilę trochę zmieniłem, ku temu mi te trafienie krytyczne spadło, ale ekspimy. W darach, w darze obecnie szansa na podwójny atak niecałe pięćdziesiąt siedem procent, modyfikator obrażeń magicznych niecałe pięćdziesiąt, siedemdziesiąt siedem procent. Także ekspimy cały czas modyfikator trafień mentalnych z powyżej stu dwudziestu procent, podwójne losowanie trafienia pięćdziesiąt trzy procent i w górę, przełamanie odporności na uroki czterdzieści sześć procent, redukcja obrażeń na tą chwilę w trybie ofensywnym trzydzieści procent, szansa na unik dwadzieścia jeden sześćdziesiąt cztery procent, szansa na zredukowanie obrażeń około dziewięć procent, redukcja obrażeń krytycznych czterdzieści jeden procent, redukcja otrzymanych obrażeń biernych dwadzieścia procent, obrona przeciwko urokom dołożona, no regenerację manny pięć procent, zużycie manny trzydzieści procent, regeneracja kondy, no bo to to wiadomo, to jest standard, odporność na efekty krępujące, ukazanie dziesięć, prawie jedenaście procent. Jeżeli chodzi o orby, no to w sumie już Wam przeczytałem, jakie mam, ale może tutaj zbiorczo jeszcze. Większe obrażenia na bossy, szansa na przyjęcie many, szansa na przyjęcie zdrowia, większe obrażenia na zwykłych przeciwników, szansa na mocniejszy atak krytyczny, większa szansa trafienia po chybieniu, redukcja obrażeń ataku obszarowego, obra-, redukcja obrażeń ataku wręcz, redukcja obrażeń ataku dystansowego, redukcja obrażeń od ataku mentalnego, dodatkowe złoto, dodatkowe psychodoświadczenie i redukcja rozładowania sprzętu. Jeżeli chodzi o statystyki, Statystyki. Na tą chwilę w trybie ofensywnym, no mam dużo tych, tych H P, ale to mówię, to jeszcze myślę, że będzie do zmiany. sześć tysięcy czterysta trzydzieści dziewięć, manny w trybie ofensywnym dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt dwa, kondycja, no to tam w sumie tysiąc sto, kawałki nieważne. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o moc, mam na tą chwilę dziewięćset pięćdziesiąt jeden mocy, trochę reset zrobiony, podładowany w moc, wiedzy tysiąc dwieście trzydzieści jeden. Jeżeli chodzi o resy w dwóch darach, jeżeli chodzi o resy, ogień osiemdziesiąt trzy procent, energia osiemdziesiąt dwa niecałe, przepraszam, zimno osiemdziesiąt dwa, energia osiemdziesiąt trzy i trzy, urok osiemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt trzy. No i fizyczne, tak jak tutaj widzimy. Jeśli chodzi o zasobność portfela, e, czyli stan konta, jeżeli chodzi o złoto w grze pana prowadzącego, to na tą chwilę mam szesnaście, trochę ponad szesnaście baniek, prawie siedemnaście sobie i na targu około stu dwóch. W depo nic nie mam. <laughs> Więc słuchajcie, to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Jak coś, widzimy się na live'ach. No i tyle. Miłego wieczoru Wam życzę. Trzymajcie się. Na razie.